Witam i zapraszam na poradnik do gry Forge of Empires. Rozpoczynamy nowy event letni. Mechanika w tym wydarzeniu jest taka sama jak rok temu. Mamy łącznie 66 zadań, 34 szybkich do wykonania już pierwszego dnia. Później będzie tylko jedno zadanie eventowe na dzień. Walutę w tym wydarzeniu wydajemy na zbieranie nagród, odsłaniając kafelki na planszy. Każda plansza to 16 kafelek. Przed jej rozpoczęciem mamy podgląd do tego, co możemy trafić na danej planszy. Oprócz mniej wartościowych nagród pod kafelkami znajdziemy nagrodę dnia, którą w razie potrzeby możemy zmienić tym przyciskiem. Razy 2, czyli podwajanie kolejnej nagrody zdobytej na tej planszy. Przemieszanie, czyli rozpoczęcie nowej planszy. Pokaż 2, czyli podgląd dwóch jeszcze niezdobytych nagród z planszy. Część smoka. Klucz do kalendarza lub jego fragment. Część smoka i klucz nie występują jednocześnie na planszy. Mamy tutaj trzy rodzaje boosterów. Na początku wydarzenia dostajemy po jednej sztuce z każdego. Kolejne zdobędziemy, wykonując zadania rywali. Armata. Usuwa jeden kafelek razem z nagrodą. Armatą nie można zniszczyć podwojenia nagrody, części smoka, klucza, pokaż 2 oraz nagrody codziennej. Niestety można nią usunąć przemieszanie. Aby przejść wtedy do nowej planszy, potrzebujemy odsłonić wszystkie kafelki. Wzmacniacz nagrody. Działa jak połączenie dwóch nagród, podwojenia nagrody oraz pokaż 2. Używając tego boostera w trakcie aktywnego podwojenia nagrody z planszy, możemy otrzymać 4 nagrody z kafelka. Nie wydamy waluty eventowej do odsłonięcia tego kafelka. Luneta. Pokazuje nam, gdzie na planszy znajduje się przemieszanie, podwojenie nagrody oraz pokaż 2. Po zebraniu trzech części smoka automatycznie zostanie on aktywowany. Następna rozpoczęta plansza będzie super planszą. Nie będzie już na niej przemieszania, ale znajdziemy tam dwukrotnie podwojenie nagrody, nagrodę dzienną oraz pokaż 2. Na takiej planszy zawsze mamy też klucz do kalendarza. Przy normalnej planszy za zbieranie nagród otrzymamy 1 lub 2 punkty do ligi. Natomiast na specjalnej planszy, czyli przy aktywnym smoku, zdobywamy 2 lub 4 punkty. Wraz z niektórymi nagrodami z kafelek zdobywamy również zwoje, czyli szansę na dodatkowe nagrody. Możemy wybrać jedną z dwóch, wymienić na losowo inną lub odebrać obie. Po zapełnieniu wszystkich miejsc możemy je odebrać, ale do tego potrzeba dużo diamentów. Każdego dnia możemy zdobyć jeden klucz do kalendarza. Potem zamiast niego zdobywamy jeden jego fragment. Jeśli do zebrania klucza użyjemy podwojenia nagrody, to otrzymamy cały klucz i jeden jego fragment. Klucz składa się z 4 fragmentów. Istotną nagrodą w kalendarzu są fragmenty do nowych historycznych sojuszników z tego eventu. Po otworzeniu wszystkich skrytek w kalendarzu otrzymamy specjalny zestaw nagród, w tym Forge Plus na 7 dni.
Rywal pojawia się aż 30 razy dzień po dniu, czyli praktycznie przez całe wydarzenie. Mamy 24 godziny na wykonanie 4 zadań rywala. Zadania rywali z serwera testowego są na stronie załączonej do opisu tego filmu. Do wykonania tych zadań musisz posiadać trochę dublonów, jeśli będzie ich brakować, możesz je kupić za diamenty. Od rywali otrzymamy tylko duże ilości boosterów z tego eventu. Wykonanie tych zadań nie jest wymagane do zakończenia wydarzenia, ale bardzo pomocne, jeśli chcemy zdobyć na przykład klucze do kalendarza. Walutę eventową można zdobyć też z tak zwanych śmieci, czyli wydarzeń losowych w mieście i jego okolicy. W zadaniach codziennych w trakcie tego eventu mamy szansę zdobyć 10, 50 lub 100 dublonów. Teraz czas omówić budynki z tego eventu. Główny budynek eventowy daje m.in. procenty obronne dla jednostek atakujących na WG oraz procenty obronne dla jednostek broniących na GPC. Od srebrnego poziomu możemy zwiększyć bonusy z tego budynku, dodając do niego historycznego sojusznika, na przykład zdobytego w tym wydarzeniu. W tym evencie również mamy budynki czasowe. Pierwszy daje nam m.in. podstawowe procenty atakujące i broniące dla jednostek atakujących oraz przypisane tylko na WG. Po ulepszeniu będzie nam dawał również wzmocnienie wojska na najazdach. Kolejny budynek czasowy daje nam m.in. podstawowe procenty atakujące i broniące dla jednostek broniących oraz przypisane tylko na GPC. Po ulepszeniu będzie nam dawał również wzmocnienie wojska na najazdach. Te dwa budynki czasowe po 30 dniach z drugiego poziomu spadają na pierwszy poziom. Możemy też zdobyć budynek dający m.in. procenty atakujące i broniące dla jednostek atakujących przypisane tylko na WG oraz GPC. Po ukończeniu kalendarza otrzymamy budynek, który daje nam m.in. każde wzmocnienia jednostek. Te podstawowe, specjalne tylko na GPC oraz tylko na najazdy kwantowe. Budynek zwiększa też produkcję towarów specjalnych. Po jego zmotywowaniu dostarcza nam fragmenty czasowego ulepszenia willi pirackiej. Całe ulepszenie składa się z 1000 fragmentów. Możemy zdobyć też platynowe ulepszenie willi gubernatora. Oprócz zwiększonych zbiorów i procentów dla wojska, dodano wzmocnienie dla obrony jednostek broniących na najazdach. Od tego poziomu nie jest wymagane połączenie z drogą. Budynek otrzyma też możliwość dodania do niego historycznego sojusznika. Czasowe ulepszenie platynowej willi ma większe bonusy, ale najważniejsze jest procentowe zwiększenie zbiorów punktów rozwoju oraz produkcji towarów w mieście. Po 90 dniach budynek wraca do poprzedniego poziomu. W tym evencie, tak jak w poprzednich oraz w każdym następnym, będziemy zdobywać fragmenty zestawu do budowy i ulepszania wiecznego targowiska. Cały zestaw wymaga 1000 fragmentów, a w tym wydarzeniu można zdobyć ich aż 1100. Jest to unikalny budynek i możemy posiadać tylko jeden taki w mieście. Ostatni budynek z tego wydarzenia można zdobyć tylko w lidze na zakończenie eventu. Budynek daje m.in. fragmenty zestawu do budowy głównego budynku eventowego oraz duże wzmocnienie dla wojska.
Mamy jak zawsze trzy linie nagród, w tym tylko jedna darmowa, a dwie pozostałe już są do wykupienia za prawdziwe pieniądze. W tych płatnych można zdobyć na przykład fragmenty historycznych sojuszników z minionych eventów. Możemy też zdobyć nowe portrety, jak w każdym evencie. Lista zadań do eventu jest na stronie, do której link znajduje się w opisie tego filmu. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, Gandalf 2.0.